Wielu z nas doświadczyło już tego wspaniałego komfortu przejścia z wolnego dysku H D D na wielokrotnie szybszy S S D, lecz jak dobrze wiemy, apetyt rośnie w miarę jedzenia i tam, gdzie interfejs SATA trzy to za mało, tam przychodzi NVMe i to nie byle jakie NVMe, bowiem nośnik, który tutaj mam, bazuje na magistrali P C I Express cztery zero, a prościej mówiąc, maleństwo to może wyciągnąć do siedmiu tysięcy pięciuset megabajtów na sekundę odczytu. Czy to oznacza, że G T A pięć wczyta mi się w końcu w trzy sekundy? Tak, może, ale jednocześnie nie. Zresztą wszystko po kolei. Z tej strony Paweł, a ty oglądasz kanał TechManiacHD. Zapraszam. Ten materiał obejrzysz dzięki wsparciu platformy G V G Mall. Jest to ogromny sklep specjalizujący się w kluczach do gier na P C, Xbox, PlayStation czy nawet Google Play. Zdobędziesz tu praktycznie wszystko. Od kart podarunkowych do Steama po oprogramowanie pokroju Office'a czy Windowsa. Jeśli wciąż męczysz się z tym nieznośnym napisem przypominającym o potrzebie aktywacji, to już teraz odwiedź link znajdujący się w opisie. Zakupiony klucz otrzymasz w przeciągu kilku minut i wystarczy go wkleić w ustawieniach aktywacji, co nie tylko zalegalizuje twoją wersję systemu, ale także pozwoli ci na bezproblemowe przejście na Windows jedenaście. Pakiet Office aktywujesz i przypiszesz do swojego konta w równie prosty sposób, a z kodem T M H D otrzymasz dodatkowe dwadzieścia procent zniżki, które przy okazji różnych świąt i wydarzeń potrafi wzrosnąć do trzydziestu procent. Przestań przepłacać i już teraz odwiedź stronę. Już od pierwszego momentu czarno-czerwone opakowanie P N Y wygląda obiecująco i nie mam tu na myśli gamingowego motywu przewodniego, a zapewnienia producenta co do możliwości uzyskania dumnych siedmiu tysięcy pięciuset megabajtów na sekundę odczytu i do sześciu tysięcy ośmiuset pięćdziesięciu megabajtów zapisu. Takie wartości przewidziane są dla dwuterabajtowego nośnika, ale bez obawy. O jednoterabajtowej wersji też tutaj porozmawiamy, bowiem naprawdę będzie o czym. Lecz co do samego unboxingu, to tak jak widzicie jest tu bardzo skromnie. Nośnik NVMe umieszczony na tacce z tworzywa i w sumie nic więcej. Ani pod nią, ani w pudełku. Żadnych dodatkowych instrukcji czy opisu. C S trzydzieści jeden czterdzieści to najnowszy i zarazem najszybszy nośnik proponowany przez firmę P N Y, który należy do topowej gamingowej gamy produktów zwanej X L R osiem. Logo to odnajdziemy nie tylko na ich najwydajniejszych S S D-kach, ale też na ciekawie wyglądających zestawach pamięci RAM, pamięciach flash czy na kartach graficznych. P N Y C S trzydzieści jeden czterdzieści standardowo dostępny jest w formie samego nośnika, taki jaki testuję tu dzisiaj, ale odnajdziemy go też w wersji ze sporych rozmiarów radiatorem. Wysokie żeberka są bogato ponacinane, zwiększając tym samym powierzchnię odprowadzania ciepła, ale i sama baza, czyli część przylegająca do kontrolera, jak i modułów pamięci jest nad wyraz gruba. I choć fakt jest to tylko aluminium, to znacząco zwiększa ono całościową pojemność cieplną układu chłodzenia, co jest bardzo istotne w przypadku tego typu nośników. Testowany dzisiaj P N Y może osiągać wyższe prędkości dzięki czterem liniom magistrali P C I Express cztery zero i bazuje on na złączu M kropka dwa dwadzieścia dwa osiemdziesiąt, który jest najpowszechniejszym standardem tego złącza i tym samym zainstalujemy go w konsoli, chociażby takie jak PlayStation pięć, W komputerze stacjonarnym czy oczywiście w laptopie, chociaż tu warto się upewnić, czy ten przyjmie nośnik o długości osiemdziesięciu milimetrów i czy obsługuje on P C I Express, a nie tylko SATA. Bardzo istotnym elementem nośnika S S D jest zawsze kontroler. Tutaj P N Y postawiło na dwunastonanometrowego, ośmiokanałowego Phisona. Dokładnie rzecz biorąc, jest to model P S pięćdziesiąt osiemnaście myślnik E osiemnaście. Charakteryzuje się on świetnymi osiągami dochodzącymi do siedmiu i czterech dziesiątych gigabajta na sekundę odczytu i siedmiu gigabajtów zapisu. Więc dlaczego P N Y podaje na swojej stronie, że maksymalna prędkość odczytu dochodzi do siedmiu i pół gigabajta na sekundę? Tego nie wiem, ale zobaczymy, co pokażą testy. Kontroler ten wspierany jest jednym gigabajtem pamięci D D R cztery od S K Hynix, która występuje tu w postaci cache'u. dziewięćdziesięciosześciowarstwowe moduły pamięci trzy D T L C NAND Flash pochodzą od Microna i każdy z nich jest o pojemności dwustu pięćdziesięciu sześciu gigabajtów. A jako że mamy tutaj dwuterabajtową wersję nośnika, to modułów pamięci jest aż osiem sztuk, przez co umieszczono je po obu stronach płytki P C B. W przypadku jednoterabajtowej wersji te znajdowałyby się oczywiście tylko z jednej strony, tej, na której umieszczony jest kontroler. Na papierze wszystko wygląda niezwykle ciekawie. Kontroler wysokich lotów, moduły pamięci też sensowne, wystarczająca pamięć podręczna, no i bardzo atrakcyjna wycena jak na podawane prędkości. Ceny się oczywiście zmieniają z dnia na dzień, więc link do aktualnie najniższych jak zwykle odnajdziesz w opisie poniżej, ale na moment tworzenia tego materiału to inne nośniki P C I Express cztery zero, które dorównują prędkością, są często droższe, z kolei tańsze są, no cóż, po prostu wolniejsze. Ciekawe jest jednak to, że na stronie P N Y nie podaje wartości T B W, czyli zakładanej żywotności nośnika wyrażonej w ilości zapisanych danych. Informuje za to dumnie o pięcioletniej gwarancji, no chyba że T B W, oznaczone tutaj, jak widzicie, malutką gwiazdką, zostanie przekroczone. Aczkolwiek samej wartości jako takiej nie odnajdziemy ani na głównej stronie produktu, ani w rozszerzonej karcie danych. Tylko mamy tam małe odwołanie, że gdzieś na stronie głównej taka informacja podobno się znajduje. Jeśli dobrze poszukamy, to faktycznie tę odnajdziemy w dokumencie traktującym o limitowanej gwarancji. Tutaj widzimy, że C S trzydzieści jeden czterdzieści w przypadku jednoterabajtowego nośnika ma obliczoną żywotność na poziomie zapisu siedmiuset terabajtów danych, co jest sporo niższą wartością aniżeli poprzedni model C S trzydzieści czterdzieści. Przydatność do użytkowania tego starszego oszacowano na tysiąc osiemset terabajtów, co jest wartością, której nie jeden by pozazdrościł. Jednakże nawet te T B W na poziomie siedmiuset nie jest strasznie złym wynikiem. Na tym samym dokumencie możemy zobaczyć, że taki dwuipółcalowy C S dziewięćset oszacowany jest zaledwie na zapis czterystu pięćdziesięciu terabajtów. Osobiście to mam takie trzy podłączone w macierz RAID zero i niemiłosiernie je zajeżdżam już któryś rok z rzędu i póki co wszystko jest jak najbardziej ok.
Niektóre z ich produktów mają T B W wynoszące troszkę ponad dwieście, więc naprawdę te siedemset powinno wystarczyć na wiele lat, ale tu podkreślam, normalnej pracy z komputerem. Zresztą taki Samsung dziewięćset osiemdziesiąt Pro, który jest sporo droższym produktem, ma T B W na poziomie sześciuset. Co prawda nie tak dawno temu testowałem produkt Renegade Fury od Kingstona i oszacowana wartość T B W tego była na poziomie tysiąca, ale znowu ten jest sporo, bo w sumie dwadzieścia dwa procent droższy. Więc to, co oferuje nam tutaj P N Y, wygląda doprawdy konkurencyjnie, przynajmniej w teorii, lecz tylko solidne testy mogą zweryfikować marketingowe broszurki i zapewnienia producenta. Tak więc, no cóż innego, pozostają nam benchmarki. Rozpocznijmy od testów stricte syntetycznych, które otworzy Crystal Disk Mark. Widok takich wartości sekwencyjnego odczytu naprawdę może cieszyć oko użytkownika komputera, lecz siedem tysięcy sto siedemdziesiąt trzy megabajty na sekundę to przecież nie siedem tysięcy pięćset, które przecież widzieliśmy na opakowaniu. Musimy pamiętać o tym, że to, co podają producenci, jest zawsze wartością maksymalną, którą możemy osiągnąć i, no cóż, słowem klucz jest tutaj to możemy. W praktyce wiele elementów, a w zasadzie komponentów komputera może zakłócić ten delikatny balans i możliwość osiągnięcia deklarowanych prędkości. Prościej mówiąc, to płyta główna, procesor, temperatura nośnika, a nawet to, czy karta graficzna intensywnie obciąża akurat linię P C I Express, czy nie, odgrywa tu pewną, ale no sami zobaczcie po lewej i po prawej stronie, zauważalną rolę. Dlatego też na zmierzone wartości musimy zawsze przyjąć pewien margines błędu i tak jak na moim sprzęcie nie udało mi się przekroczyć wartości siedmiu tysięcy dwustu megabajtów na sekundę odczytu, to sekwencyjny zapis był już sporo bliższy tego z pudełka. Według producenta C S trzydzieści jeden czterdzieści może uzyskać do sześciu tysięcy ośmiuset pięćdziesięciu megabajtów na sekundę. Natomiast wartości, które uzyskiwałem, były oddalone o mniej jak dwa procent. Sekwencyjny odczyt mniejszej kolejki bloków Q jeden T jeden i mieszany odczyt wypada słabiej, niż bym sobie tego życzył. Lecz jest to chyba taka przypadłość tego kontrolera. Zresztą, abyśmy mogli lepiej zrozumieć to, co się tu dzieje, to sięgnijmy po zestawienie z kilkoma innymi nośnikami. Pamiętaj, że wchodząc na stronę w w w kropka techmaniachd kropka p l wygodnie odnajdziesz moje poprzednie testy i recenzje, także porównywanych dzisiaj tutaj nośników. No ale przejdźmy już do zestawienia. Te oprócz testowanego P N Y uwzględnia też wydajność odczytu nośnika od Kingstona. Jest to model Renegade Fury również w wersji dwuterabajtowej i również oparty o magistralę P C I Express cztery zero. Choć jest on sporo droższy od propozycji P N Y, to bazuje on dokładnie na tym samym kontrolerze marki Phison. Trzecim w zestawieniu jest model K C dwa tysiące pięćset. Ten jednak pracuje na magistrali P C I Express trzy zero, przez co siłą rzeczy ma on inny kontroler. Widzimy, że odczyt sekwencyjny złożony z kolejki ośmiu zapytań, czyli mowa tu o jeden M Q osiem T jeden, na P C I Express cztery zero całkowicie deklasuje to, na co pozwala trzecia generacja.
Sekwencyjny odczyt bloków złożonej z jednej kolejki już znacząco spada, ale to, co najmniej może się podobać, to mieszany odczyt malutkich, czterokilobajtowych bloków złożonych z kolejki trzydziestu dwóch zapytań przy jednoczesnych szesnastu wątkach, czyli mowa tu o Q trzydzieści dwa T szesnaście. Widzimy, że obydwa nośniki P C I Express cztery zero, bazujące w końcu na tym samym kontrolerze, wypadają w tym zadaniu co najmniej dwukrotnie słabiej, aniżeli dużo tańszy nośnik pracujący na magistrali P C I Express trzy zero. Czy jest to spowodowane wykorzystanymi tutaj modułami pamięci? A może nowy kontroler Phisona coś tutaj nie domaga? Niestety na ten moment dysponuję zbyt małą bazą danych, abym mógł podjąć się takiego dochodzenia. Jeśli chcesz, abym bardziej rozgrzebał ten temat, to proszę pozostaw pod tym materiałem łapkę oraz komentarz. No ale przechodząc dalej do mieszanego odczytu małych bloków złożonych z jednowątkowej, pojedynczej kolejki, czyli cztery K Q jeden T jeden, to takich różnic no, już tutaj nie obserwujemy. Przypuszczam, że wiecie już, jak odczytywać te wyniki, dlatego szybko zerknijmy, jak prezentuje się zapis i ten ma się tutaj dość podobnie. Całe szczęście nawet po zapełnieniu nośnika do osiemdziesięciu procent ten nie odpuszcza mocno na wydajności. Jedynie sekwencyjny zapis jednowątkowej, pojedynczej kolejki na zapełnionym nośniku bardziej się wyróżnia. Tak samo jak przy odczycie, to i zapis czterokilobajtowych bloków mocno tu kuleje. Zerknijmy natomiast, jak prezentują się wyniki z A S S S D, który jednak dokonuje pomiaru innej wielkości bloków i w bardziej wygodny, tudzież zrozumiały dla nas sposób przedstawia wyniki w formie oceny wydajności odczytu zapisu i w formie całkowitej. Przeskoczmy więc do zestawienia, na które naniosłem same oceny końcowe. Możecie zauważyć, że doszedł tu jeszcze jeden nośnik danych. Jest nim pięćset gigabajtowy Kingston K C dwa tysiące pięćset. Jak widać, sposób testowania w A S S S D jest tutaj już dużo mniej przychylny dla produktu P N Y. Najwyraźniej program mocno opiera się na niskim kolejkowaniu czterokilobajtowych bloków z małą ilością wątków, co mocno odzwierciedlane jest na wyniku końcowym. I choć są to tylko testy syntetyczne, które, no jak się domyślacie, nie zawsze mają pokrycie w rzeczywistości, to w pewnym stopniu podpowiadają nam już, do czego taki nośnik nadaje się bardziej, a do czego mniej. Jednak przed ostatecznym podsumowaniem przetestujmy też zapis dużych plików, no i temperatury. No i tu pierwsze pozytywne zaskoczenie na tle Kingstona. Zapis ciągiem stu gigabajtów pliku wypadł lepiej. Okej, minimalnie, wręcz w granicach błędu pomiarowego lepiej, ale skoro P N Y jest o ponad dwadzieścia procent tańszy, to jest to w końcu jakiś powód do radości. Jednak przy zapisie trzystu siedemdziesięciu dwugigabajtowego pliku, który no jakby nie było odpowiada pięćdziesięciu procentom pojemności jednoterabajtowego nośnika, widzimy, że C S trzydzieści jeden czterdzieści ma tendencję do większego nagrzewania się, co dokładnie po sześćdziesięciu sześciu sekundach od rozpoczęcia testu doprowadza do obniżenia prędkości zapisu, czyli tak zwanego throttlingu. Możecie to zaobserwować dokładnie w tym momencie. Prędkość zapisu spada dość brutalnie, bo do okolic tysiąca ośmiuset megabajtów na sekundę.
Dzieje się to w granicach, gdy nośnik osiąga między czterdzieści osiem a pięćdziesiąt stopni Celsjusza, co, no przynajmniej mi osobiście, wydaje się dość nadgorliwe, a jak dobrze wiemy, nadgorliwość jest gorsza od faszyzmu. I tutaj widać to doskonale na wykresie, bowiem Kingston Fury Renegade również wpada w throttling, też w okolice tysiąca ośmiuset megabajtów na sekundę, ale robi to dopiero po przekroczeniu pięćdziesięciu dwóch stopni Celsjusza. Następuje to w końcu znacznie później, co w tego typu workloadzie pozwala mu dominować nad produktem od P N Y. Jednak kto wie, może ten wraz z którąś aktualizacją firmware poluzuje trochę smycz, co poprawiłoby tego typu wyniki. Okej, ale pchnijmy sprawy jeszcze dalej i spróbujmy zapisać ciągiem siedemset czterdziestoczterogigabajtowy plik, który przy teście jednoterabajtowego nośnika odpowiadałby osiemdziesięciu procentom z dostępnej przestrzeni. W każdym razie testowany produkt znowu spowolnił prędkość zapisu i też dokładnie po sześćdziesięciu sześciu sekundach od rozpoczęcia, co przełożyło się na sporo gorszy wynik względem drugiego nośnika opartego o interfejs P C I Express cztery zero. Całe szczęście był to jedyny spadek i do końca testu utrzymywane były okolice tej samej szybkości zapisu. Finalnie osiągnął on sześćdziesiąt pięć stopni Celsjusza. Przypuszczam, że na tym etapie wyciągnęliście już jakieś swoje wnioski. Bardzo możliwe, że sprowadzają się one do tego, że wcale, no cóż, nie jest to najwydajniejszy nośnik na świecie, ale nie możemy zapominać o tym, że w porównaniu do tych naprawdę topowych jest on zwyczajnie dużo tańszy. Aktualna cena jak zawsze w opisie poniżej, lecz jego słabe osiągi wynikają w sporej mierze z temperatury i gdyby tę udało się w jakiś sposób obniżyć, chociażby kupując go w wersji tej odrobinę droższej, ale wyposażonej w doprawdy mięsisty radiator, to osiągi miałyby szansę naprawdę znacząco wzrosnąć. Kolejną sprawą jest to, że chłodzenie nośników M kropka dwa na mojej płycie głównej jest takie, powiedziałbym nawet mocno nijakie. Niby lepsze to niż nic, ale takie tam płyciutkie nacięcia na niewiele się zdają. Jednak nie zmienia to faktu, że P N Y C S trzydzieści jeden czterdzieści osiągnął takie wyniki, a nie inne na tle Fury Renegade, którego w końcu testowałem dokładnie na tej samej płycie z tym samym odpromiennikiem cieplnym. Moje zdanie jest takie, że tak długo jeśli cena będzie odpowiednia, to jest to NVMe, w który warto się zaopatrzyć. Jednak ze względu na znacznie słabsze osiągi zapisu i odczytu małych bloków, mniej nadaje się on do bycia podstawowym nośnikiem z systemem operacyjnym, a bardziej nadaje się on do chociażby przechowywania gier czy pracy z montażem wideo. I o tych grach to wcale nie żartuję, bo coraz to większymi krokami zbliża się do nas rewolucja w temacie ultra szybkich loadingów gier, za którą stoi Direct Storage. I żebyśmy mogli z niej skorzystać, będziemy potrzebować właśnie czegoś takiego jak P N Y C S trzydzieści jeden czterdzieści.
A jeśli jeszcze nie kupujesz takiego nośnika, to zachęcam Cię do wykrzesania pełnego potencjału z Twoich dysków twardych czy S S D-ków. Wierzę, że materiał o tworzeniu macierzy RAID zero może Cię bardzo zainteresować. Zresztą spójrz tylko na to zestawienie. Robi wrażenie, prawda? Tanie S S D-ki na SATA trzy potrafią być wydajniejsze niż nośnik NVMe. Przynajmniej w pewnych zastosowaniach. Pełen materiał odnajdziesz jak zawsze na stronie w w w kropka techmaniachd kropka p l. Trzymajcie się. Hej!